Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Dzisiaj postanowiłem, że przyjrzę się dla Was wirusowi Wildfire, który był odpowiedzialny za apokalipsę zombie w serialu telewizyjnym The Walking Dead, opartym na komiksach stworzonych przez Roberta Kirkmana. Na samym początku epidemii całe sztaby naukowców, zarówno rządowych, jak i prywatnych, próbowały odnaleźć źródło emisji i powstania tego wirusa. Ostatecznie nie byli w stanie stwierdzić w 100%, czy wirus ten został stworzony przez człowieka, czy też powstał w środowisku naturalnym. W serialu dowiadujemy się, że wszyscy na świecie praktycznie jednocześnie zostali zainfekowani tym groźnym patogenem. Po trafieniu do żywego organizmu przenosił się on krwiobiegiem do mózgu, gdzie pozostawał w uśpieniu. Dopiero po śmierci swojego gospodarza nagle się uaktywniał, infekując cały układ nerwowy znajdujący się w pniu mózgu i móżdżku, zamieniając tym zmarłego w zombie. Wirus ten posiadał nadzwyczajny poziom transmisji, można było się nim zarazić drogą powietrzną, jak i kropelkową. No dobrze, skoro człowiek był już zarażony tym patogenem, to czemu zamieniał się w zombie po ugryzieniu przez nieumarłego? Otóż krew i ślina zombie posiadała w sobie aktywnego wirusa, który po dostaniu się do jeszcze żywego organizmu powodował śmiertelną reakcję immunologiczną. Dochodziło do sprzężenia zwrotnego między cytokinami i białymi krwinkami, dodatkowo zaostrzonego przez bakterie znajdujące się w ustach zombie. Dlatego też można było łatwo uniknąć infekcji, jeśli ugryzioną część ciała można było szybko amputować. Jeśli amputacja kończyny była niemożliwa lub ranny po prostu nie był w stanie zatamować krwawienia, w jego ciele dochodziło do burzy cytokinowej, wspomnianej przed chwilą immunologicznej reakcji organizmu, powodującej gorączkę, bóle i zmęczenie. Ostatecznie chorego zabijało upośledzenie systemu neurologicznego i krwotok z nadnerczy. Zanim przejdę dalej, w ramach ciekawostki, COVID-19 w najcięższych przypadkach również wywołuje opisywaną burzę cytokinową. Po śmierci ugryzionego wirus ożywia organizm, zamieniając ciało w tzw. szwendacza. W ten sposób w ożywionym organizmie przywraca ograniczone funkcje neuralne. Zombie nie odczuwa jednak bólu, jak i żadnych emocji, a posiada jedynie niepohamowaną chęć spożywania ludzkiego mięsa. Dodatkowo, aby skutecznie go zneutralizować, trzeba uszkodzić mu mózg. W innym wypadku, nawet po odcięciu wszystkich kończyn, nieumarły będzie nadal funkcjonował. Siła zombie zależała stricte od budowy ciała zainfekowanej osoby, jak i od stopnia rozkładu. Ciała nieumarłych podlegały procesowi gnicia, dlatego też po kilku latach zazwyczaj nie było śladu po zainfekowanym. Szwendacze różniły się od klasycznych zombie, gdyż nie posiadały nawet pojedynczych wspomnień z poprzedniego życia. W pojedynkę nie sprawiały raczej problemu doświadczonym ludziom, jednak w tak zwanych hordach były przerażającą potęgą, które po przetoczeniu się przez dany teren nie pozostawiały tam nikogo żywego. W ramach informacji dodatkowej, w jednym z tomów komiksu sugerowano, że wirus ten powstał w środowisku naturalnym po zmutowaniu kilku szczepów do tej pory niegroźnych norowirusów. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!